Jedną z najważniejszych tradycji pielęgnowanych w Domu Pomocy Społecznej imienia Kazimiery Gruszczyńskiej w Kozienicach jest przedświąteczne spotkanie. W tym roku odbyło się ono dwudziestego grudnia, a oprócz dyrekcji, pracowników i mieszkańców domu wzięli w nim udział również starosta kozienicki Krzysztof Wolski, wicestarosta Joanna Czechyra, proboszcz parafii pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach ksiądz Dariusz Sałek, przełożona Zgromadzenia Sióstr Franciszkanek od Cierpiących w Kozienicach siostra Beata Nierodzik wraz z siostrą Joanną Wojtasiewicz oraz wolontariusze z Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Miło nam po raz kolejny gościć na waszej Wigilii. Na początek powiem tak, chyba wam zazdrościmy, bo macie taką dużą rodzinę. W związku z tym ma kto tutaj współpracować razem, ma kto się dzielić dobrym słowem. Wiecie o tym, że w tej chwili dopinamy już kwestię dotyczącą rozbudowy Domu Pomocy Społecznej w Kozienicach. To też będzie kolejny krok taki milowy do tego, żeby poprawić wam warunki panujące tutaj u was w waszej rodzinie.
Tradycyjnie goście odwiedzili również mieszkańców, którzy ze względów zdrowotnych nie mogli uczestniczyć w ogólnym spotkaniu. Spotkanie stało się okazją do przekazania ciepłych słów i życzeń.
Chcieliśmy w imieniu Zarządu Powiatu, Rady Powiatu Kozienickiego złożyć wam serdeczne życzenia. Dużo, dużo zdrówka, spokoju, radości tutaj wspólnego przebywania, stworzenia właściwej atmosfery, miłej atmosfery rodzinnej, żebyście się czuli jak najlepiej tutaj, bezpiecznie. Na nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty piąty dużo spokoju, nadziei, radości, miłości, wzajemnego zaufania, szacunku i żeby wam się jakieś plany, które gdzieś tam jeszcze macie, spełniły, żebyście zrealizowali swoje jakieś marzenia, bo na pewno takie jeszcze gdzieś tam małe pozostały. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Wszystkim, wszystkim Państwu życzę tego, czego nie można zapakować w pudełko. Zdrowia, szczęścia, pomyślności i na święta, i na Nowy Rok.
Niech ten czas świąt Bożego Narodzenia będzie czasem umacniania wszystkich pięknych naszych zachowań, tradycji, kultury, ale przede wszystkim duchowego pokoju.
Nie zabrakło również wizyty świętego Mikołaja, który wręczył mieszkańcom domu prezenty, które napłynęły w odpowiedzi na prowadzoną przez placówkę akcję Listy do Świętego Mikołaja.
Dziękujemy za dom, który jest naszym domem drugim, ale prawdziwym domem. Dziękuję całemu personelowi za troskliwą opiekę, dobre serduszko i harmonię w każdym dniu.
A na koniec życzę wszystkim Państwu spokojnych, pogodnych, beztroskich świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
W bożonarodzeniowej atmosferze radości i ciepła na zakończenie spotkania wszyscy zasiedli do wigilijnego poczęstunku. Ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie. Cyprian Kamil Norwid.